I am who I say I am.
Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku GTA San Andreas. Bodajże 30 już odcinek. Widzicie, czym jadę, niestety musiałem sobie coś takiego wziąć właśnie się, kurde, chciałem sobie tym pojeździć. Bym zaczął wcześniej już odcinek nagrywać, ale chciałem dojechać sobie tutaj do San Fierro i wtedy zacząć nagrywać. Czy to ma... Kurwa. O. Jedziemy. Misja u Uziego, jestem ciekaw, co to jest. Czy znowu jak...
Idiot!
Kurwa. Czy znowu jakiś wyścig, czy nie? Ja jestem pirat drogowy, kurwa. Tak się driftuje. Dobra. Co za misja? The Da Nang
My man.
CJ, you caught me on my way out.
Thang.
Business?
This is the big one. This is the one that is going to seal my place in the Red Gecko Tong. But something's come up, and I got to sort things out myself. Excuse me. Little Lion, what's the news? Damn! Why today of all days? Okay, shit. Take Guppy and go check it out.
Pewnie
Trouble?
The Da Nang boys are arriving today on a container ship.
coś tam.
Little Lion's gone to check it out.
O Jezu, ten statek obsrany.
I really got to go too.
Hey, man, look. Don't even trip. I'ma handle this for you, all right?
Thanks, my friend. Your help and friendship has been invaluable to me.
Thanks, man. What are other guys?
Oh, they're getting a helicopter to do a couple of flybys of the ship. Look, if everything goes well, I'll call you in a week or so and invite you to my new spot.
Nie, pierdol, że będę helikopterem latał teraz.
Hey, CJ, what are you doing here?
I just bumped into Woozie on his way out.
A nie. Teraz będę strzelał.
Filled me in. I thought I'd go with
We ain't rolling, we're whirling. Strap in and strap up.
Teraz coś takiego. Coś takiego. Coś takiego teraz.
Where we headed?
To the boat. It's moored out in the bay.
Oh yeah, I see it.
You better lock and load. They'll be on their guard.
Locked and loaded.
A ja na tym statku nie byłem.
Holy fuck! They're gunning for us already.
I see him.
They're all over the containers.
I got him, man. Right in my sight.
Get those Da Nang bastards! RPG! RPG!
Where? Which side?
Widzisz, Widzicie?
We're going down! Brace for impact!
To jest ta misja. Nawalałem go, a on i tak nie padł. I chuj, z wody będę musiał się wyciągać.
Ah, man, that hurt. Damn. Lost everything but my blade.
O ja pierdolę, broń, żem całą stracił.
Can you see any survivors? No, nobody getting out of that alive.
A chcesz się założyć o dychę? Czekaj, czym tu się składało teraz? A chcesz się założyć o dychę? I tu będzie... Nie, tu nie będzie Big Smoke'a. Big Smoke będzie gdzie indziej. Kurwa. Weź, tu teraz traf, ja pierdzielę. Też, kurwa, chujowa misja. A, na się na ziemię, kurwa. Oż ty kurwisz, oni. A, zjebał się. Padł na glebę, czy nie?
Now you better shut up.
Nie wstawaj. Nie, chociaż chyba tyłem do mnie stoją, nie? No tak, tam będę musiał dojść. Tu pusto? Ja.
Oh!
Aha, dobra.
No, skurwysyn przynajmniej.
You want to get blasted, fool?
No to będzie dużo apteczek właśnie mi się wydaje. Z tego co pamiętam.
Now stay cool.
Let me get out this guy myself. I gonna kill you.
Wolę poczekać, aż przyjdą.
You want me to shoot you as well?
Bo to są tacy debile, że to jest chuj. O, już mamy zdrowie. Weźmy sobie. Kurwa, no gdzie oni mają bronię? No kurwa. Tu nikogo? Tu co? O, mamy broń. O kurwa. Ale mnie kurwa zjechał. Ale mnie kurwa zjechali w tym momencie. Gdzie ja kurwa teraz zdrowie znajdę? O ile wiem, to muszę kogoś uratować, ale kurwa nie wiem kogo. Bo tu muszę zejść, ale chcę iść jeszcze tutaj. Bo o ile wiem, chyba. To jakaś apteczka chyba była. Albo kurwa pancerz. A i jedno i drugie by mi się przydało. Bo tu jest... Nie no, tu jest zamknięte. W GTA nie ma możliwości otwierania. I chuj. Serio, tu nie ma niczego? Kurwa, czy bym mógł się podleczyć? Ale się teraz tutaj kurwa nie spierdolić.
Dobra.
Keep it down. You wanna bring the snakehead down here?
I tych musimy tutaj uwolnić, bo to są misje tego.
Not long until we're drinking cola in the free West, eh? Hey, who the fuck are you?
You happy now?
I come to you.
O kurwa! Dwóch na mnie wyleciało, no kurwa. O, dokładnie. Nie, no co to teraz? Kurwa! CJ, nie! Ja pierdolę, zbagował się. A nie, już płakać zacząłem, nie?
Hey!
Haj! Bo lag to na pewno nie był.
Dead now! Bitch! I gonna get this dog shit. God! Shit!
Na górze kurwa gdzieś siedzą, czy gdzie? Kurwa na trasie pewnie nie wiem. Wszyscy? Kurwa mać, przewalone. Kurwa, tyle HP mieć.
Stick this up your ass!
O kurwa!
You enjoying yourself?
Wszyscy?
Hey, you! Help us! Hey, please!
No. Trzech gości.
Please, the snakehead tricked us.
Czterech.
We're prisoners. Please help us escape.
Escape. I se wyjdzie. Normalnie. A nie. Tam trzeba dojść teraz.
The snakehead is up on the bridge.
Tylko że teraz się tu chyba strażników kurwa namnoży, nie? HP mi trochę przybyło, no ale kurwa... Pancerz żem stracił. Chyba że się zrespił tutaj. Bo o ile pamiętam, to się chyba respi. A nie. Respić się respi. Na multiplayerze i na kurwa w niektórych miejscach tylko, ale kurwa. Tutaj się nie respi najwidoczniej. Dobra, kurwa, raz, dwa zrobimy tą misję i chuj. O kurwa! Debil mnie nie widział. O, tutaj jest.
Enough! We settle this here. Oh, excuse me.
Dzień, dzień, dzień.
You're just a bitch.
Wsadził mu kurwa miecz samurajski kurwa w plecy.
Aha, ci są tu. Trzeba, żeby się nie zjebać. To kurwa tu, tu i tu. No to co?
Thank you for everything!
To kurwa lecimy, nie? Daj, ja sobie iść do trzeciego miasta, kurwa już. To one fajne, fajne misje są. <laughs> Kurwa, weź to wyłącz.
I blame society.
Aż nawet się nie sadzą do mnie. Co za kurwa. Ty. Myślisz, że mnie dogonisz? Co ty? Zapomnij! Aj, kurde, to jeszcze jedna misja, kończę odcinek. Pod górę nie wiedziałem, się kurwa śmiał, jakby pod górę nie wjechało. No jakbym miał samochód na... Ten samochód miał napęd na 4, no to bym se driftował, nie? A jak mam bodajże na przód tylko to... Dobra, zapiszmy sobie. Nie na tym, to dobra. Lecimy jeszcze jedną zrobić, co tu teraz będzie? Ja!
What's up?
6:20.
The cash is leaving Los Santos again.
Gonna have to let this one slide, man. Got too much shit on my plate.
Nie chce mi się. Nie tym razem!
No bo wiecie co, skończę odcineczek. No, tak będzie najlepiej. O, która jest godzina, kurwa? 12 prawie. A ja jeszcze muszę obiad zrobić. Takie życie, nic nie poradzę. Dobra. Nie ma co. Pozdrawiam was wszystkich. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie film. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.